Dzień dobry, wodniku. To czytanie dla Ciebie na miesiąc marzec 2023. Zainspiruj się tym czytaniem. Zobaczymy, jakie energie będą Ci towarzyszyły w miesiącu marcu, tak? Pamiętaj, że ostateczne decyzje podejmujesz Ty. Ważne jest stawianie sobie celów, działanie, tak? Realizowanie tych celów po to, żeby coś w życiu osiągnąć. Dlatego zainspiruj się i ruszaj do działania, tak? Ruszaj do przodu. Zobaczymy, jakie energie nam tu wyjdą. Zaraz zobaczymy. No, ale już widzę, że ruszasz po stabilność, tak? As denarów, energia taka ogólna, możliwości mag, czyli w tobie drzemią duże możliwości i iskra wolności, tak? Taki paź kielichów. Dobrze, zobaczymy, z jaką energią wchodzisz do miesiąca marca. As kielichów. Co na przeszłości, tak? Czyli na myśli, gwiazda. Teraźniejszość, emocje, słońce i przyszłość, działania, piątka kielichów, karta rada. Zobaczymy kartę radę. Cesarz. No dobrze. A więc przepiękna energia, z którą wchodzisz do miesiąca marca i to jest as kielichów, karta takiej miłości, początku czegoś, uczuć, nowych uczuć. Przepiękna karta. Ty nauczyłeś się marzyć, spełniły się twoje marzenia jakieś, tak? To, co odchodzi do przeszłości, jesteś pod ochroną, tak? Gwiazda to ochrona, ochroną boską, anielską. Tak to wygląda z tych kart, drogi wodniku. Spełniają się właśnie twoje marzenia, twoje nadzieje zostają spełnione. Na teraźniejszości jest słońce, czyli wszystko jest dobrze, wszystko jest na najlepszej drodze, tak? Ale w przyszłości myślę, że to, co jest takie niepokojące, pokazało się, to pokazała nam się piąteczka kielichów. Właśnie. Musisz nauczyć się współpracować, tak? Zakończyć to, co nie służy i nauczyć się współpracować. Współpracować w tym związku, bo te emocje, które teraz jest ta nowa szansa na miłość, taki dar od Boga, tak? Dar od losu, jakiegoś uczucia, Może jeszcze nie potrafisz tak dokładnie kierować tym związkiem, pokierować tym związkiem, tak? Więc musisz się tego nauczyć. Przede wszystkim musisz nauczyć się współpracy w związku, takiego wspólnego poszanowania, doceniania, może takiej wiary w tą drugą osobę, tak, drogi wodniku, zawierzenia, że będzie wszystko dobrze, zaufania i stworzyć w tym związku zasady. Ważne jest stworzyć w tym związku zasady i kierujcie się tymi zasadami, tak? Bo no, szkoda by było zmarnować tak piękne uczucie, tak? I chroń swój sukces, tak? Nie jedna osoba będzie ci zazdrościła twojej ciężkiej pracy, tak? Którą włożysz w ten związek, ale będą osoby, które jednak troszeczkę ci mogą pozazdrościć tego, co osiągasz w tym swoim życiu emocjonalnym. I ważnym jest, żebyś nigdy nie wracał, nie wracała do przeszłości, do tego, co było kiedyś. Nie opowiadała partnerowi o tym, co kiedyś łączyło cię z kimś, tak? Jakie miałaś poprzednie związki i nie porównuj. To jest bardzo ważne. Zgaś przeszłość. To jest bardzo, bardzo ważne, tak? Żeby właśnie w ten sposób postępować. Jeżeli zaczyna się coś nowego, to zaczyna się coś nowego. Zaczynasz od początku, tak? Tworzysz nowe zasady, nową współpracę w tym związku, w tych relacjach, tak? Bądź racjonalna, tak? Współpracuj. No mówię, to jest takie fajne, że te karty z nami rozmawiają, tak? I bogini celu. Stawiaj sobie cel, bo ty jesteś osobą, która doświadczyła dużo, tak? Zobacz. Królowa Mieczy to jest osoba bardzo mądra, bardzo doświadczona życiowo, która wyciągnęła wnioski z przeszłości. I zagaś tą przeszłość, tak? Zagaś tą przeszłość i zaczynaj od nowa w tych emocjach, w tych relacjach. Zobaczymy. Stworzysz wtedy taką prawdziwą enklawę, takie coś, co taki ciepły dom, tak? No mam takie wrażenie. Takie ciepłe gniazdko jakieś stworzycie. Fajnie, żeby to tak właśnie się potoczyło. Skończy się sukcesem, ale do tego jest potrzebna silna wola wasza, obojgu, tak? Twoja, drogi wodniku. Silna wola, właśnie taka determinacja, że tym razem wszystko ułoży się dobrze, wszystko będzie dobrze, zdobywam szczyty, tak? Moim marzeniem jest zdobyć taki szczyt emocjonalny, to, co w związku może być najpiękniejsze, może ci się przytrafić, ale mówię, musisz nauczyć się współpracy w związku, stworzyć zasady, tworzyć ten związek od podstaw, tak? Od podstaw.
Bo pojawia się jakieś uczucie, jest tu słoneczko i jest naprawdę fajnie, ale szkoda to tego zmarnować. Jeżeli pojawią się jakieś problemy, szukaj rozwiązań, tak? Rozmawiaj, przede wszystkim komunikacja, przede wszystkim komunikacja. Bo ty jesteś taką osobą właśnie stabilną, która pracowitą, która właśnie w tej sferze finansowej potrafi sobie dobrze radzić, a emocje, trzeba nad nimi popracować, tak? Chcę dobrać jedną kartę, taką kartę, radę z innej talii, bo tu kartą radą była właśnie, żeby tworzyć zasady, tak? Priorytety, wartości, to, co dla ciebie jest ważne w życiu teraz, tak? Ludzie się zmieniają, ludzie dojrzewają, tak? Zmienia ich się, ich życie się zmienia, dlatego te priorytety się zmieniają i wartości. Usystematyzuj sobie, co jest dla ciebie teraz w życiu ważne, tak? Proszę, jest ci potrzebna taka właśnie troszeczkę takiego wyciszenia, odizolowania na moment, tak? Na moment, żeby to wszystko przemyśleć, jak to ładnie zrobić, tak? Jak to fajnie zrobić, jak taka rozmowa jest ci potrzebna z samym sobą, tak? Czego ty naprawdę w życiu chcesz, czy chcesz stworzyć ten związek, jeżeli chcesz stworzyć stabilny związek, przepiękny, tak? Oparty na miłości, zaufaniu, uczuciu, musisz nauczyć się, tak jak powiedziałam, współpracować, stworzyć zasady, określić te priorytety. I zobaczymy jeszcze słowa mocy, czyli taka afirmacja na to czytanie, co dla Ciebie, drogi wodniku. Koncentruję się na tym, co tu i teraz. Tworzę jedność ze swoim doświadczeniem. Wszystko jest dobrze. Tak jak powiedziałam, jesteś osobą bardzo doświadczoną, po przejściach wyciągnęłaś z tego wnioski i zacznij żyć teraz, tu i teraz. Zgaś przeszłość, tak? Czyli jeszcze raz przeczytam tą afirmację. Koncentruję się na tym, co tu i teraz. Tworzę jedność ze swoim doświadczeniem. Wszystko jest dobrze. Przepiękna afirmacja dla Ciebie, wodniku. Trzymam za Ciebie kciuki. Życzę Ci przepięknego uczucia, takiego opartego naprawdę na zaufaniu, miłości, wsparciu. To wszystko jest przed Tobą, ale naucz się właśnie takiej współpracy w tym związku, pracuj nad tym związkiem, rozmawiaj, ważna jest komunikacja, stwórz zasady w związku, tak, które będą Was obowiązywały, pewne granice ustal. Po prostu popracujcie oboje nad tym związkiem. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia.